Tegoroczna edycja budżetu obywatelskiego była wyjątkowa i była prawdziwym świętem demokracji lokalnej, bo oprócz faktu, że 109 wniosków zostało zgłoszonych, ostatecznie mieszkańcy wybierali spośród 63, to zaangażowanie wnioskodawców było w tym roku nadzwyczajne. Naprawdę na każdym osiedlu budżet obywatelski był widoczny nie tylko z uwagi na to, że my tą aktywność społeczną reklamujemy, ale przede wszystkim dzięki Wam, dzięki wnioskodawcom, dzięki osobom, które się zaangażowały i dzisiaj możemy dzięki temu też Was tutaj gościć i opowiedzieć o tym budżecie obywatelskim. Ta edycja też jest wyjątkowa, bo zrobiliśmy naprawdę dużo, żeby nie było żadnych wątpliwości co do wyboru projektów. Wprowadziliśmy weryfikację SMS-ową przy głosowaniu elektronicznym, więc z pewnością, z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że naprawdę te projekty, które zostały wybrane w tegorocznej edycji, są naprawdę wywalczone przez wnioskodawców i wielki szacunek w stosunku do Was. Patrzę tutaj właśnie na osoby, które za chwilę będą od nas odbierały potwierdzenie wyboru ich projektów, że naprawdę zrobiliście wielką robotę. To właściwie tak jakbym nic nie powiedział, bo i balony, i reklamy, i takie działania door to door, to wszystko przełożyło się na świetny wynik. Przy takiej weryfikacji ponad 10 tysięcy oddanych głosów, 7,5 tysiąca bez chyba kilku osób, które wzięły udział w głosowaniu. To jest naprawdę świetny wynik naszego miasta i tak dla porównania, jak rozmawiałem z Kubą 2 dni temu, to Warszawa w budżecie obywatelskim Warszawy by musiało być oddanych 200 tysięcy głosów, a chyba tak nie jest. Więc bądźmy z siebie dumni, bo ja jestem z was dumny, jestem dumny z tych osób, które głosowały, które poczuły, że mają realny wpływ na to, co się w naszym mieście dzieje. Mi osobiście bardzo mocno na tym zależy. Budżet obywatelski jest elementem większej całości, bo przecież wiecie Państwo doskonale, że właściwie nie ma miesiąca, żebyśmy nie ogłaszali kolejnych konsultacji społecznych w kolejnych ważnych dla mieszkanek i mieszkańców naszego miasta sprawach, bo tak też widzę nasze miasto, że to jest nasza wspólnota, nasz wspólny dom, o który razem powinniśmy dbać i wzajemnie siebie słuchać, ze sobą wzajemnie rozmawiać i dzięki temu o ten nasz wspólny dom lepiej dbać. Może przydługo, jak zawsze, ale oddaję głos do osoby, której też się należą podziękowania.
Jak zawsze w punkt.
Kuba oczywiście nie jest sam, pracuje w większym zespole, ale jak wiecie, bo to też słyszę od was, że jest tą osobą, do której zawsze można przyjść, zawsze można zadzwonić, zawsze można porozmawiać i nigdy nie jest się odprawionym z kwitkiem, zawsze wspólnie szukacie dobrego, optymalnego rozwiązania, więc Jakub Sosiński, myślę, że dobry duch budżetu obywatelskiego i dobry duch też konsultacji społecznych dzisiaj obecny ciałem również z nami. Oddaję głos.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Ja już tylko króciutko, słuchajcie, bo dzisiejszy dzień to święto partycypacji. Jutro mamy Mikołajki, więc to już dziś rozdajemy prezenty, ale to jest święto wasze. Ja z całym zespołem Urzędu Miasta Włocławek staramy się tylko być, że tak powiem, waszym narzędziem. To jest ten moment, kiedy wy przejmujecie władzę, bierzecie sprawy w swoje ręce, a naszym zadaniem jest to, żeby przeprowadzić tą procedurę dla was jak najlepiej potrafimy. Tak jak pan prezydent wspomniał, w tym roku było dużo zmian. Wprowadziliśmy nowe tutaj obwarowania, nowe zasady głosowania i dla nas ten rok jest jakby takim startem w nowym kierunku. I teraz na podstawie zebranych doświadczeń i na podstawie tej też doświadczenia autorów projektów zwycięskich, z którymi współpracujemy i będziemy współpracować tak jak do tej pory, będziemy się rozwijać, będziemy zmieniać, będziemy ewaluować całą procedurę. Sprawdzimy, co zadziałało dobrze, co może działać jeszcze lepiej i mamy nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku i dalej razem zmieniamy Włocławek.
W tym roku postawiliśmy na pracę zespołową, dlatego tutaj zapraszam też tych, którzy wspomagali i osobę, która zgłosiła, osoby, które zgłosiły pomysł. Są to nauczyciele Zespołu Szkół Elektrycznych. W Zespole Szkół Elektrycznych w tym roku prowadzimy taki projekt Moc Relacji i myślę, że ta moc relacji zadziałała. W związku z tym jest wygrana. Tutaj jak pan prezydent powiedział, że to już nie pierwszy raz. Braliśmy udział we wszystkich edycjach, a 4 są skuteczne. Dziękuję bardzo.
Ile mega tej mocy?
Ja chciałam podziękować wszystkim seniorom, którzy oddali głos na projekt ćwiczenia poprawiające kondycję fizyczną i zapraszam również tych, którzy nie uczęszczali na poprzedni ubiegłoroczny, edycję ubiegłoroczną. Zapraszam zwłaszcza panów, bo jest ich bardzo mało, naprawdę panowie nie dbają. I dziękuję za zaangażowanie koleżankom wszystkim, które bardzo się po prostu napracowały tutaj, żeby ten projekt wypadł. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wiemy?
W imieniu wnioskodawcy projektu nr 48, budowa boiska do koszykówki ulicznej i miejsc postojowych w Michelinie, chciałabym serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w głosowaniu na Włocławski Budżet Obywatelski, a przede wszystkim tym, którzy zagłosowali na projekt numer 48. Dziękujemy całemu zespołowi, który wspierał nas, promował projekt. Dziękujemy także twarzy naszego projektu, koszykarzowi znanemu panu Szymonowi Szewczykowi, który jest tutaj z nami obecny. Dziękujemy.
Śmiało.
No ja oczywiście też bym chciała bardzo podziękować seniorom i nie tylko seniorom, którzy zagłosowali na Senioralia 2026. Historia zatacza koło, bo jest to moje pierwsze miejsce pracy i ostatnie miejsce pracy. Jeśli chodzi o senioralia i o głosowanie, to powiem szczerze, że dla seniorów było to bardzo duże wyzwanie, związane bezpośrednio z tym kodem weryfikacyjnym. Zdarzyło się niestety też tak, że zorganizowaliśmy spotkanie dla seniorów i nie tylko, którzy chcieli poprzeć nasz projekt numer 13 w budżecie obywatelskim. No i nie wiem, czy to my zablokowaliśmy serwer, bo praktycznie na cały dzień nie można było oddać głosów, a było ponad 100 osób, proszę Państwa, a razy 3 to byłoby jeszcze 300 głosów. Oni przyszli specjalnie dla to, żeby głosować. No pech to pech. No ale dobrze, że stało się tak, jak się stało, że jeszcze załapaliśmy się na to, żeby te senioralia się odbyły i mam nadzieję, że seniorzy i nie tylko seniorzy skorzystają przez te 3 dni, które senioralia będą 12, 13 i 14 maja. Z seniorami się spotkamy teraz 11 grudnia na Wigilii. Wtedy im oczywiście osobiście podziękuję i mam nadzieję, że prezydent też nas zaszczyci obecnością na tej Wigilii, bo będzie to Wigilia organizowana po raz pierwszy w historii przez Włocławską Radę Seniorów trzeciej kadencji, gdzie zaproszeni są wszyscy przedstawiciele klubów, stowarzyszeń i uniwersytetów senioralnych i wtedy będziemy właśnie rozmawiać o tych naszych przyszłych senioraliach i nie tylko. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękujemy.
To jeżeli ja zostałem dwa razy wyczytany, to też pozwolę sobie na dwa zdania. Ja chciałbym podziękować społeczności szkolnej, zespołowi szkół numer 4 we Włocławku, właśnie imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, bo to oni właśnie zaangażowali się w głosowanie na projekt dotyczący muralu Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na Baczynie. Chciałbym też podziękować członkom i członkiniom Towarzystwa Miłośników Fajansu Włocławskiego, ale tak naprawdę wszystkim, którzy cenią sobie właśnie fajans w przestrzeni publicznej we Włocławku. Ja wierzę, że obydwa te projekty wpłyną pozytywnie na promocję miasta, na wizerunek miasta. Mural. Jesteśmy ostatnio coraz więcej tych murali mamy w przestrzeni publicznej. One się spotykają z aprobatą mieszkańców, w związku z tym to był właśnie taka idea, pomysł na ten mural, więc cieszę się, że został zrealizowany. Natomiast jeżeli chodzi o fajans, jak to powiedziałem kiedyś, czas zafajansować Włocławek. To już się zaczęło jakiś czas temu, natomiast myślę, że warte jest to kontynuowania, ponieważ fajans jest symbolem Włocławka. Więc bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaangażowali się w promocję właśnie tych projektów. Dziękuję.
Wyczuwam, tak, właśnie. Płocką wyczuwamy.
Dzień dobry. Z pewnością jest to wielka chwila dla mieszkańców osiedla Kazimierza Wielkiego. Z tego względu przez 2 lata triumfujemy, tak? Rok temu Rybnica, tutaj przedstawiciel jest Jarek, teraz Płocka, także Kazimierza pokazuje, że potrafi być mocne i się zmobilizować. Dziękujemy za każdy oddany głos, a ja tylko się cieszę, że Krzysztof Kukucki, prezydent, i Jakub biją pierwszą łopatę.